Papież Franciszek, który od jakiegoś czasu przebywa w rzymskiej klinice Gemelli, podjął historyczną decyzję w trakcie swojego spotkania z kardynałem Pietro Parolinem. Ta chwila może mieć znaczący wpływ na cały polski Kościół rzymskokatolicki. Papież, który od czternastego lutego tego roku jest pod stałą opieką medyczną, kontynuuje zmaganie się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Jego stan zdrowia dramatycznie pogorszył się w sobotę, kiedy doświadczył kryzysu oddechowego, co wzbudziło jeszcze większe obawy i modlitwy wśród wiernych na całym świecie. Obecnie, mimo stałej opieki najlepszych specjalistów, stan papieża pozostaje krytyczny, a zagrożenie dla jego zdrowia nie minęło. Dzisiejsze badania krwi wykazały ponadto małopłytkowość połączoną z anemią, co wymusiło konieczność przeprowadzenia hemotransfuzji. Szczegóły dotyczące decyzji papieża Franciszka, podjętej w tak trudnym momencie, nie zostały jeszcze ujawnione, ale można przypuszczać, że będą miały długotrwałe konsekwencje dla Kościoła. W tak krytycznym momencie każdy krok podejmowany przez Ojca Świętego jest obserwowany z najwyższą uwagą i nadzieją na pozytywne rozwiązania. Najnowsze informacje na temat stanu zdrowia papieża Franciszka wskazują na pewną poprawę po sobotnim kryzysie zdrowotnym, mimo że atmosfera niepokoju nadal dominuje w oczekiwaniu na dalsze raporty medyczne. Zgodnie z ostatnim oświadczeniem, nie wystąpiły dodatkowe epizody astmy podobnej do niewydolności oddechowej, a monitorowanie jego łagodnej niewydolności nerek nie wzbudza obaw. Kontynuowana jest tlenoterapia, choć z nieco obniżonym przepływem i poziomem tlenu. Tymczasem wierni na całym świecie trwają w modlitwie, a pod rzymską kliniką Gemelli, gdzie obecnie przebywa papież, zebrały się tłumy ludzi. Jednak nie brakuje głosów wyrażających obawy o długoterminowy stan zdrowia papieża. W rozmowie z Interią Anna Prokop-Staszewska podzieliła się swoimi przemyśleniami. Papież już przed pójściem do szpitala wyglądał na schorowanego. Było widać, że ma siniaki. Z powodu małopłytkowości dostał dwie jednostki krwi. Spadek odporności doprowadził do tego, że zapalenie oskrzeli przekształciło się w obustronne zapalenie płuc. Mimo problemów zdrowotnych, papież Franciszek podjął ważną decyzję dotyczącą polskiej zakonnicy i mistyczki, Kunegundy Siwiec, uznając heroiczność jej cnót. Decyzja ta, podjęta podczas spotkania w szpitalu z kardynałem Pietro Parolinem, ma znaczący wpływ na proces beatyfikacyjny, który trwa od dwa tysiące siódmego roku.
Kunegunda Siwiec, nazywana również Teresą od Dzieciątka Jezus, była katechetką i mistyczką, która poświęciła swoje życie modlitwie i pomocy potrzebującym, doświadczając licznych duchowych przeżyć. Ten postęp w procesie beatyfikacyjnym świadczy o duchowej wrażliwości i zaangażowaniu papieża Franciszka, mimo jego obecnych trudności zdrowotnych.